Co zrobiłem, że mogę zimować na Maderze w wieku 22 lat? Witam z mojego tymczasowego mieszkania. W tym materiale pokażę Ci, jak mieszkać sobie w takich miejscach, niezależnie od Twojej sytuacji, wieku czy doświadczenia. W tym materiale pokażę Ci, co zrobiłem, że już drugi raz spędzam zimę na Maderze, więc nie jest to przypadek i dam jak najwięcej konkretów, abyś też mógł któregoś dnia przeprowadzić się w zimę właśnie w takie miejsce. A uwierz mi, warto podejmować działania, aby mieszkać w takich miejscach, no bo dużo lepiej spędza się zimę w takim klimacie niż w takim. I przy okazji opowiadania o tym, jaką drogę musiałem przejść, jakie przeszkody musiałem pokonać, aby być w tym miejscu i co ty musisz zrobić, żeby być w takim lub podobnym miejscu, przy okazji pokażę Ci trochę Madery. Pierwsza kwestia to według mnie fundament, czyli myślenie niestandardowo. No bo umówmy się, dla Polaka nie jest to standardowe, że mieszkasz na Maderze, więc skoro chcesz osiągać rzeczy, jakieś właśnie niestandardowe wyniki, no to musisz też niestandardowo myśleć, podejmować niestandardowe działania. Standardowy model to szkoła, studia, praca, kredyt, no i tak do 60 pracujesz po prostu na etacie. To jest standard. I teraz musisz to podważyć. Musisz podważyć to, co powiedzmy w naszym społeczeństwie uważane jest za coś naturalnego. Jeżeli będziesz podążać standardową drogą, będziesz mieć standardowe rezultaty. To, co u mnie było takim największym, myślę, przełomem, to moment, w którym rzuciłem tradycyjną szkołę i przeszedłem na edukację domową. Nie będę opowiadał teraz całkowitej historii, bo na ten temat już mówiłem na moim kanale, ale po prostu zmierzam do tego, że to było właśnie takie działanie niestandardowe. Wtedy, w 2020 roku, gdy przechodziłem właśnie na edukację domową, praktycznie bardzo mało osób przechodziło wtedy na taki model nauczania. Było to mega ryzykowne, ale wiedziałem, że żeby osiągać właśnie takie zajebiste rezultaty w moim życiu, no muszę podejmować to ryzyko, muszę działać właśnie jakoś inaczej, niestandardowo. I oczywiście, że niestandardowe działania muszą mieć jakiś powód. I tutaj powód był bardzo prosty. Przez to, że przeszedłem na nauczanie domowe, miałem więcej czasu na pracę nad sobą, nad rozwojem własnego biznesu i to pozwoliło mi się rozwinąć w momencie, kiedy ja zaczynałem moją przygodę. Tak samo kwestionowanie i podważanie tego, co mówią autorytety, czyli wiesz, właśnie idź na studia, będziesz mieć super pracę. Generalnie musisz nauczyć się tego typu autorytety, tego typu takie przekonania, które są od lat nam wpajane, po prostu nauczyć się podważać. To jest coś absolutnie fundamentalnego, bo jeżeli ty będziesz wierzył w tą taką tradycyjną ścieżkę, no to nigdy nie będziesz robił tych niestandardowych ruchów, które pozwolą ci <laughs> osiągać niestandardowe rezultaty. Myślę, że wiesz, o co chodzi. No i twoje zadanie polega właśnie na tym, żeby się zastanowić, jakie masz takie ograniczające przekonania, w jakich elementach jakby życia, kariery i tak dalej postępujesz Taką totalnie standardową ścieżką, która ewidentnie nie przybliża cię do celów takich jak na przykład właśnie mieszkanie, zimowanie w ciepłym kraju. Kolejna bardzo oczywista rzecz, praca zdalna. Nie byłoby mnie tu, nie byłbym w stanie mieszkać sobie w takim miejscu, no gdybym nie pracował zdalnie. To jest absolutny fundament. Mało tego, ja uważam, że o wiele prościej pracować w takim miejscu właśnie zdalnie w momencie, kiedy masz własny zdalny biznes. Nawet na zdalnym etacie może to nie być tak elastyczne, jak musisz jeździć co jakiś czas do Polski, ogarniać pewne sprawy. Tutaj, jak w ogóle robisz właśnie zdalny biznes całkowicie, jesteś sam sobie szefem całkowicie, no to masz dużo większą elastyczność i tak naprawdę nic ci nie broni być tu na przykład pół roku. Dodatkowo własny zdalny biznes ma tą przewagę, że możesz łatwo skalować swoje dochody i umówmy się, za 5000 miesięcznie nie będziesz w stanie żyć w takim miejscu. Ja tu wydaję ponad 10 tysięcy złotych miesięcznie na życie i owszem, nie musi być to Madera, może to być na przykład jakaś Tajlandia, no ale też nie chcesz żyć na najniższym poziomie, tylko raczej chcesz żyć na lepszym poziomie, minimum takim jak w Polsce i nawet w Tajlandii, nieważne gdzie, no te 10 tysięcy miesięcznie warto zarabiać minimum, żeby z takim luzem finansowym jechać sobie i mieszkać na wyspie. To jest właśnie kolejny ważny punkt, czyli to, że mam poduchę finansową. W sensie ja mogę nic nie zarabiać, może mi odciąć neta, może się coś wydarzyć, mogą mi ukraść laptopa, a i tak będę w stanie normalnie płacić tutaj rachunki i normalnie żyć. To jest mega ważne, żeby mieć po prostu luz, bo jesteśmy w obcym kraju i uważam, że bardzo istotne jest to, żeby tą poduchę finansową mieć, a żeby nie było sytuacji, że ty z miesiąca na miesiąc żyjesz na wyspie. Warto, uwierz mi, warto tutaj mieć jakąś poduchę finansową. I oczywiście, nieważne czy mówimy o Egipcie, Tajlandii, Macedonii, czy czymkolwiek innym, czy o Maderze, nieważne, to są uniwersalne rady ogólnie do po prostu zimowania za granicą, pracując zdalnie. Więc jak widzisz, te finanse są ogólnie ważną kwestią. No i teraz pojawia się kluczowe pytanie. Jak te finanse ogarnąć? Jak ogarnąć tą pracę zdalną i zarabianie przez internet? Jeszcze na własny rachunek, pracując sam dla siebie, a nie mieć po prostu szefa i pracować na zdalnym etacie. W ogóle przejedziemy się w ciekawe miejsce. Lubię tu jeździć i jak zazwyczaj goście jacyś do mnie przyjeżdżają, no to pierwsze co, to właśnie pokazuję im to miejsce. Jak się obrócimy, to zobaczycie, o co chodzi. I teraz mniej lub bardziej to widać, ale generalnie jest taki dość spory klif, a poniżej jest plaża. Mamy też oczywiście Jezusa. No i oczywiście cała magia polega na tym, żeby ciągle trzymać się tego, w co wierzymy i właśnie wierzyć w to na maksa, czyli w momencie, kiedy właśnie wiesz, że musisz iść tą niestandardową drogą, wierzysz, że może ci się udać właśnie osiągnąć jakiś cel poprzez tą niestandardową drogę, to nieważne, co ci mówi otoczenie, nieważne, czy ci nie wychodzi 10 razy i tak dalej, musisz w to po prostu cały czas wierzyć i wygrywają tutaj właśnie te osoby, które pomimo tego, że nie idzie, że wszyscy mówią, że się nie uda, że to głupie decyzje i tak dalej, to ty pomimo tego właśnie podejmujesz te decyzje i robisz to, co jest ryzykowne, to, co jest niestandardowe, bo łatwo się mówi, to są oklepane tak naprawdę takie frazesy typu właśnie idź niestandardowo i tak dalej, to jest oczywiste, ale tu Chodzi o to, żeby to faktycznie zrobić i żeby faktycznie w momencie, kiedy ci coś nie wychodzi, kiedy masz gorszy dzień, kiedy właśnie coś rozwijasz i kurde już setną godzinę na coś poświęcasz, a totalnie ci to nie wychodzi, to żeby pomimo tego ciągle próbować, próbować i cisnąć dalej. I dam ci taki przykład, który może ci bardzo pomóc. Ja, jak rozwijałem ogólnie swój zdalny biznes i to mi bardzo pomogło, jak ja to skumałem i faktycznie się tego trzymałem. Jak rozwijasz zdalny biznes, jak rozwijasz jakikolwiek biznes tak naprawdę, to jest bardzo duża dysproporcja względem tego, ile czasu poświęcasz na coś, a ile masz z tego faktycznie wyników. I tu chodzi o to, że na początku poświęcasz mega dużo czasu na to, żeby ogarnąć jakiś temat, na przykład kampanie reklamowe dla klientów i musisz się tego nauczyć, musisz to ogarnąć, musisz pozyskać klienta, no masa rzeczy nowych. I to jest ta niestandardowa droga, no bo umówmy się, nie każdy idzie taką drogą właśnie biznesu online, większość osób idzie drogą etatu. Ale ty chcesz cisnąć i musisz przezwyciężyć tą dysproporcję. Czyli na początku poświęcasz na przykład 100 godzin, żeby ogarnąć w ogóle temat, żeby pozyskać pierwszych klientów, dowieść im wyniki, nauczyć się tego wszystkiego, a nie ma z tego za dużo efektów. No bo uczysz się, rozwijasz dopiero temat. I to jest duża dysproporcja. Więcej zarobiłbyś na etacie, poświęcając te 100 godzin, powiedzmy. No bo na etacie masz powtarzalny dochód, to jest wiadomo, bezpieczne, proste. No a tutaj tak naprawdę rozliczasz się za efekty, więc jak na początku nie dowozisz tych efektów, ciężko ci pozyskać klienta, musisz się tego wszystkiego uczyć, no to masz ogromną dysproporcję i więcej zarobiłbyś na etacie. Ale chodzi o to i wygrywają właśnie ci, którzy przezwyciężają tą dysproporcję i później to się obraca w drugą stronę. Czyli przezwyciężysz ten moment, w którym poświęcasz setki godzin na to, żeby ogarnąć temat, masz z tego po prostu niewiele, ale później, gdy to przetrzymasz, to jest ten etap, na którym najwięcej osób odpada. Przetrzymasz ten moment, to później jest sytuacja, w której ty mało czasu poświęcasz na przykład na pracę z klientem, a zarabiasz z tego bardzo duże pieniądze i zarabianie kolejnych pieniędzy nie wymaga już takiego wysiłku, jak to było na początku. I później już masz w drugą stronę dysproporcję, że w życiu byś nie zarobił tyle na etacie w godzinę, co godzina pracy nad własnym biznesem, który już masz rozkręcony. Tylko że różnica polega na tym, że dysproporcje względem tego, że zarabiałeś mało, a pracowałeś dużo, no to tą dysproporcję miałeś przez kilka tygodni, kilka miesięcy, ale później ty praktycznie do końca życia będziesz mógł czerpać z tego plony. Tylko że pomimo tego, że to jest właśnie niby kilka miesięcy pracy nad jakimś tematem, w której jest ta niekorzystna dla nas dysproporcja, to masa osób odpada i dlatego mało kto może sobie na takie coś, powiedzmy z nas Polaków, pozwolić, jak na przykład życie na Maderze. Cała sztuka polega na tym, by właśnie przezwyciężyć tą dysproporcję, by przeczekać ten ciężki moment, w którym dużo czasu poświęcasz, dużo energii, a nie masz z tego takich efektów, bo później rozhulany biznes działa już jak taka kula śnieżna, no nie? Że inwestujesz właśnie kilka godzin dziennie, a zarabiasz tyle, co ktoś przez, nie wiem, rok na etacie, no nie? Ale to nie jest prosto. Nas uczono czegoś zupełnie innego, zupełnie innego mindsetu, powiedzmy w szkole nas uczono zupełnie innego podejścia i musimy podważać te autorytety, musimy myśleć w inny, niestandardowy sposób, aby osiągnąć po prostu dużo, dużo lepsze rezultaty.
I ogólnie ten rozwój zdalnego biznesu to jest przykład. Chodzi o to, byś właśnie w taki sposób niestandardowo podążał. To da ci te zajebiste rezultaty. To jest absolutny fundament. Nawet był taki cytat i trochę się z nim właśnie tutaj zgadzam, nawet bardzo się z nim zgadzam, że przepracuj rok tak, jak inni nie są w stanie, żeby później całe życie żyć tak, jak inni nie mogą. I właśnie o to tutaj chodzi. Tak się myśli w sposób niestandardowy i tak się osiąga niestandardowe wyniki. Oczywiście też nie chodzi o to, żeby teraz, nie wiem, na przykład rozwijając biznes jakoś, nie wiem, mega mocno, ciężko pracować i się zaharowywać. Nie, chodzi też o mądrą pracę i to też jest kolejna kwestia. W szkole nas tego nie nauczono. W szkole uczono nas tego, że mamy odbębnić daną robotę, ma być po prostu odbębnione, a nie uczono nas tego, żeby bardziej mądrze pracować, żeby właśnie pracować za wyniki, a nie właśnie na godziny, żeby tylko odbębnić i ten mindset też musimy zmienić, czyli tego, że po prostu bierzemy odpowiedzialność za to, co robimy, za nasze życie, za nasze efekty. Jak właśnie pracujemy, no to rozliczamy się za wynik, a nie za jakąś wymianę czasu, żeby tylko odbębnić. O to w tym wszystkim chodzi. Niestandardowe działanie. To właśnie w biznesie online spoko się sprawdza właśnie, jak są osoby, które na etacie na przykład wymieniają czas na godziny, no to mają ograniczony sufit, bo mają ograniczone zasoby w postaci czasu. Natomiast osoby, które rozliczają się za wynik, ten sam wynik mogą zrobić, powiedzmy, w pracy, w godzinę, co ktoś robi po prostu 8 godzin. I to jest ta dźwignia, która pomaga po prostu zarabiać więcej i się szybciej, lepiej rozwijać. I co fajne, większość osób boi się takiego modelu, większość osób nigdy nie będzie w stanie właśnie pracować, powiedzmy, za wyniki, działać tak niestandardowo, więc nie ma tutaj dużej konkurencji, więc tym bardziej warto cisnąć. I teraz to, co jest istotne w temacie rozwoju zdalnego biznesu i ogólnie zarabiania po prostu w internecie. Najważniejsza sprawa, to jest absolutnie fundament, to to, żeby wchodzić w biznesy i ogólnie w tematy, które naprawdę dają wartość innym ludziom. Bo zauważ, że na Instagramie na przykład jest masa propozycji biznesowych na zasadzie stwórz w tydzień produkt z czatem GPT i sprzedaj go na Instagramie, promując się bez twarzy. Super, mega fajnie, tylko że ty tworząc produkt na bazie czatu GPT, tworzysz po prostu shit, który nic nie wniesie tak naprawdę innym ludziom, nie wnosisz żadnej wartości do świata, nie rozwiązujesz żadnego konkretnego problemu, nie pomagasz tym osobom przejść z punktu A do punktu B, tylko sprzedajesz coś, co mogą te osoby znaleźć tak naprawdę w czacie GPT, tak naprawdę w chwilę. Twoja propozycja wartości po prostu jest zerowa i no ewidentnie wciskasz ludziom kit i w ogóle ja się mega wkurzam na takie propozycje biznesowe typu właśnie, nie wiem, wrzuć 300 zł w krypto, wyciągnij 3000 albo wyciągnij najlepiej miliony, no bo oni też tak obiecują, albo właśnie te propozycje typu stwórz jakiś produkt cyfrowy, jakiegoś e-booka z czatem GPT i zarabiaj na tym dziesiątki tysięcy. No nie, no to jest po prostu scam, nie chcesz wchodzić w takie biznesy, bo długoterminowo nie zbudujesz tak biznesu, już pomijając fakt, że stracisz nie dość, że jakby pieniądze, bo finalnie nie zarobisz na tym tyle, ile mógłbyś zarobić na normalnym, moralnym temacie, o tym powiem zaraz, no to jeszcze stracisz znajomych, a jak nie znajomych, bo im akurat nie zaproponujesz tego shitu. W MLM-ach często tak jest, że proponujesz coś, co wcale nie ma, kurde, no dobrej wartości, ale no proponujesz to, no bo każą ci osoby gdzieś tam z góry, żeby się odezwać do znajomych, no i w ten sposób tracisz znajomych. No a w przypadku właśnie, nie wiem, takich produktów cyfrowych na zasadzie produkt z czatu GPT, no to tracisz przede wszystkim szacunek, bo wciskasz ludziom po prostu shit, który nie wnosi żadnej wartości. W ten sposób nie zbudujesz długoterminowo stabilnego biznesu i no jedyne co, no to może właśnie jakiś skok gotówki, okej, ale nic poza tym tak naprawdę. No i jedyne co osiągniesz, to jakiś skok gotówki, ale co ci z tego, że zarobisz jednorazowo 10 tysięcy, jak to no nie starczy na to, żeby kupić sobie fajne auto, fajne mieszkanie, czy mieszkać na przykład na Maderze i nagrywać <laughs> vloga o wschodzie słońca pod koszulku w marcu. <laughs> No to jest coś pięknego. Na gównianych produktach nie zbudujesz na tyle stabilnego dochodu, który pozwoli ci żyć na przykład w takim miejscu. Więc to jest bardzo ważne i przede wszystkim już nie chodzi nawet o to, jaka będzie twoja sytuacja finansowa, ale nie chcemy sprzedawać ludziom shitu, nie chcemy im wciskać kitu, chcemy wnosić realną wartość w życie innych ludzi poprzez nasze biznesy. A takie myślenie właśnie, że no stworzę produkt z czatem GPT i na nim zarobię, to jest oczywiście przykład, bo takich tego typu biznesów proponują ludzie sporo. To jest egoistyczne, bo ty nie wnosisz wartości po prostu innym ludziom, tylko ty zarobisz, ale nikt poza tym nie zyska niczego. Nie, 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 nie. Nie wchodź w takie coś. To po prostu sprawia, że świat staje się gorszym miejscem, a my poprzez nasze biznesy chcemy czynić ten świat lepszym miejscem. Bo uwierz, w pewnym momencie nawet jak dojdziesz do już jakiegoś pewnego pułapu zarobków, ja już osiągnąłem ten pułap zarobków, że dla mnie już kasa nie ma aż takiego znaczenia. Dla mnie znaczenie ma to, że ja serio pomogę temu klientowi, że ja mam też satysfakcję z pracy. Jak ja widzę wyniki na przykład moich kursantów, którym pomagam rozwijać agencje marketingowe, zajebiście się cieszę. To jest coś, co mnie napędza do działania i no owszem, robię to też w celach finansowych, zarobkowych, ale bardzo duże znaczenie ma też dla mnie na obecnym etapie to, żeby po prostu odczuwać z tego frajdę, satysfakcję i tylko poprzez budowanie moralnych, fajnych, wartościowych produktów jesteśmy w stanie czerpać tą satysfakcję. Tak samo w agencji marketingowej, jak na przykład wygeneruję dla mojego klienta, nie wiem, 30 tysięcy złotych sprzedaży i wiem, że to mu ratuje biznes, rozwija ten biznes, to sprawia, że on może więcej czasu na przykład poświęcić dzieciom i rodzinie, a niekoniecznie spędzać tyle czasu nad biznesem, bo ja zajmuję się tematem marketingu, ja optymalizuję mu ofertę, żeby miał bardziej wysokomarżową tą ofertę. To wszystko sprawia, że odczuwam zajebistą satysfakcję z mojej pracy i sprawia, że jestem tak no naprawdę po prostu szczęśliwy. Także chcemy budować wartościowe produkty, które naprawdę pomogą naszym klientom. Przykładowo właśnie robisz kampanię reklamową, to jest konkretna wartość dla firmy. Pozyskuje ta firma więcej klientów. I teraz też ważne jest to, że jak robisz kampanię dla jakiejś firmy, żeby ta firma też miała moralne produkty, żeby ten klient docelowy też był zadowolony. Zwracaj na to uwagę. To naprawdę, naprawdę, naprawdę ważne. Jak będziesz w taki sposób rozwijał biznes, to Będzie ci się chciało coraz bardziej go rozwijać. A w momencie, kiedy będziesz miał jakiś biznes taki średnio moralny, no to może być sytuacja, że po prostu po jakimś czasie będziesz czuć wypalenie. A tu te wyniki twoich klientów, ci zadowoleni klienci będą po prostu cię napędzać i długoterminowo zbudujesz imperium, które naprawdę pozwoli ci na to, żeby na przykład właśnie pracować zdalnie z takiego miejsca, mieszkać w ogóle w takim miejscu jak na przykład Madera, czy jakie to ci się miejsce marzy, no nie? Albo inny przykład, właśnie tworzysz jakiś produkt cyfrowy, ale nie jest to właśnie jakiś gówniany produkt na bazie czata GPT, tylko przeszedłeś jakąś drogę, na przykład, nie wiem, nie umiałeś grać na gitarze i nauczyłeś się grać na gitarze i budujesz produkt cyfrowy, który pomaga właśnie osobie, która zakupiła twój produkt, właśnie przejść z tego punktu, w którym ta osoba nie umiała grać na gitarze, czyli punkt A, do punktu B, czyli ta osoba umie grać po twoim produkcie właśnie na gitarze. Przykładowo oczywiście, bo to może być tak jak na przykład mój program mentoringowy. To jest w ogóle zajebista sprawa, jestem mega dumny z tego, co stworzyłem i tu jest też konkretna transformacja. Ja pomagam osobie, która pracuje na etacie, przejść z etatu na własny biznes, na agencję marketingową i przeprowadzam z punktu A do punktu B. Z miejsca, w którym ta osoba totalnie nie zna się na marketingu, do miejsca, w którym ta osoba nie dość, że potrafi robić marketing dla firm, potrafi pozyskiwać klientów do własnej agencji, to jeszcze właśnie robi to w taki sposób, że ci klienci mojego klienta, kursanta mentoringu, są zadowoleni i też pozyskują po prostu kolejnych klientów. I zauważ, że tutaj każda strona wygrywa. Klient docelowy, klient agencji, ja, osoba, która pomaga komuś rozwijać agencję, każdy tutaj po prostu wygrywa. O to chodzi w biznesie. To jest jedna z najważniejszych rad. Ja to zrozumiałem szybko, ale wiem, że dużo osób właśnie próbuje wchodzić w jakieś takie średnio moralne biznesy, typu właśnie to opieranie się na czacie GPT, czy nie wiem, na przykład właśnie jakieś krypto, jakieś dropshippingi, że sprzedajesz coś drożej z Chin, jakieś badziewie, no też często tak to wygląda. Oczywiście nie wrzucamy wszystkich do jednego wora, ale chodzi o to, żeby bazować na moralnym, fajnym biznesie. I jak w taki sposób będziesz podchodzić do rozwoju biznesu i ogólnie zarabiania właśnie w necie, to uwierz mi, że każdy twój wieczór może wyglądać tak jak ten, że siedzisz sobie na plaży po prostu w t-shircie, jest styczeń, no i oglądasz zachodzik słońca. Naprawdę to jest możliwe, ale musisz zadbać o te fundamenty, o których tutaj dzisiaj powiedziałem. Oczywiście jest tych fundamentów więcej, więc jeżeli chcecie, no to mogę nagrać więcej odcinków na ten temat, no ale to są takie podstawy, których musicie się koniecznie trzymać. Oczywiście na moim kanale znajdziesz też takie konkretne rzeczowe porady odnośnie tego, jak rozwijać biznes. Tutaj bardziej mówię tak ogólnikowo, jakich zasad koniecznie musisz się trzymać, żeby pozwolić sobie na mieszkanie na Maderze. To jest myśl przewodnia tego odcinka. Ale jeszcze taka jedna bardzo, bardzo istotna sprawa to to, żebyś tworzył produkty, oferty, jakieś usługi właśnie zawsze na podstawie tego, czego ludzie potrzebują. Bo dużo ludzi wymyśla sobie jakiś pomysł na biznes, a nawet nie bada, czy faktycznie ktoś tej oferty, tego produktu, tej usługi potrzebuje. Ty musisz być pewien, że to, co stworzysz, faktycznie rozwiąże jakiś problem, no nie? Czyli Jak nawet będziesz miał jakiś pomysł na zasadzie, że faktycznie wydaje Ci się, że ten pomysł naprawdę da wartość ludziom, to musisz się zastanowić, czy naprawdę ci ludzie tego potrzebują. Często są osoby, które po prostu tworzą jakieś produkty, właśnie usługi, a nie patrzą na to, czy ludzie faktycznie tego potrzebują. I nawet mają dobre intencje, ale nie wystarczy mieć dobrych intencji. Trzeba też umieć się sprzedać, trzeba mieć produkt, który naprawdę mocno ludzie potrzebują, który rozwiązuje naprawdę palące problemy ludzi, bo wtedy będzie Ci lekko po prostu sprzedawać, lekko będzie Ci pozyskiwać klientów, a to jest też bardzo istotne. I pamiętaj, żeby skupić się bardzo mocno podczas rozwoju Twojego biznesu, nie tylko na tym, że właśnie masz wartościowy produkt, wartościową usługę, ale też na tym, żeby się sprzedać, bo już nie wystarczy teraz po prostu mieć dobrego produktu, dobrej usługi i na zasadzie dobry produkt sam się obroni, bo się nie obroni. Trzeba też bardzo mocny nacisk kłaść na marketing i sprzedaż, no bo bez tego po prostu, no bez klientów nic nie zrobisz. Klienci to paliwo napędowe każdego biznesu, to jest absolutny fundament. Tak by the way, dlatego właśnie wszedłem w agencję marketingową, bo tutaj nie dość, że od razu uczę się marketingu, sprzedaży, pozyskiwania klientów, budowania ofert, bo tutaj po prostu ten biznes opiera się na tym, że muszę się nauczyć marketingu, sprzedaży, budowy ofert, pozyskiwania klientów i tak dalej. No coś rewelacyjnego na start. I to tyle w tym materiale. Dzięki wielkie za obejrzenie do końca. Koniecznie zostaw komentarz i subskrypcję. Napisz, jak Ci się ten film podobał. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!